Nie będą widzieć, że tu siedzimy?
Ale chuj tam. Nie no, chuj Andrzej, poznają, poznają nas od jazdu, ale...
Panowie, pójdę w koronę.
Zobaczymy, kto do mnie dzwonił. Komisarz Tuś, to to to, to, to za numer?
dwa pięć sześć plus jeden reagujemy na
Halo.
Słuchaj, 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 słuchaj.
Dzwonił ktoś do mnie. A to ty, Rubin, co tam?
Tak, to ja. Musimy się, kurwa, pilnie spotkać.
Naprawdę, Rubin? Na pewno? Rubin, bo jak mnie znowu, kurwa wystawisz, to ja, wiesz, mam dosyć, nie? Bo ja już byłem trzy razy porwany w ostatnim tygodniu.
E, na spokojnie, ja cię pod nic nie wystawię. Musimy się pilnie spotkać.
Dobrze, czy może być to do piętnastu dwudziestu minut, bo mam sprawy biurowe?
Aha.
Dobrze, zadzwoń, zadzwonię, wyślę ci G P S a, przyjedziesz, dobra?
Okej. Okej, okej, dobra, na razie.
Dobra. No wejdzie. Otwarte. Otwarte. Słuchaj mnie, na czerwony punkt stanąć. Nigdzie dalej, <laughs> nigdzie bliżej.
Stoję.
No, słuchaj Artur, e, widziałem twoje odwołanie. Słuchaj, zrobimy tak, zrobimy wymianę, dobra?
Mhm.
Ty mi pojedziesz po żarcie. <laughs> Wrócisz z tym żarciem, bo jestem głodny, zaraz tu padnę, a mam mnóstwo spraw biurowych. I ja ci dam odpowiedź, jak wrócisz, dobra?
Nie ma sprawy, już zapier- zapierdzielam.
Pasuje? No. No. Kurwa, mać się wjebałem. Stoi. Witam serdecznie, dzień dobry.
Stoję. Witam kap...
Jak dobrze możesz sobie spojrzeć po mojej lewej stronie, a twojej prawicy? Zobaczysz, że ja mam wgląd w bodycamy non-topper. Obecnie szajba bajeruje jakąś kadetkę. Możesz zobaczyć sobie.
Tak, właśnie, właśnie widziałem, właśnie widzę.
Tak.
Y, Widziałem dzisiaj na Messengerze, że oświadczył się jej, ale niestety kosza dostał.
No więc właśnie, ja cały czas o to chodzi, żebyście wiedzieli, że
Więc została zwyzywana.
Andrzeju,
jesteśmy... Słucham.
jako przedstawiciel związków zawodowych muszę ci przypomnieć, że niestosownym oraz naruszającym prywatność jest monitorowanie funkcjonariuszy w sytuacjach prywatnych.
Ta, na tych, które dostaje zgłoszenia co pięć minut?
No, słuchaj, no.
To nie jest prywatne, tylko są służbowo, są oboje w mundurze, nie obchodzi mnie to. Wracając.
Oj, tu się mylisz, Andrzeju.
Jeżeli chcesz mi tutaj przerywać, że Rymi Riddle i mi się wpierniczać, kiedy ja mam ważną sprawę, to te związki zawodowe to będziesz przez Bazyliusem Kwiekusem rozpatrywał, a nie przede mną.
Spokojnie. Statut został zaakceptowany, wszedł w życie.
No.
Musimy się do niego stosować. Mam tu prawo siedzieć.
Możesz se siedzieć na moje pozwolenie, a co do moich bodycamów i oglądania bodycamu, ja sobie oglądam, kiedy będę chciał. Wracając. Oglądałem twój bodycam, między innymi, panie... Znaczy w sumie nie twój, oglądałem bodycam e, tego. Chipy. E, I zrobiłem to z racji tego, iż doszło do nas, skarga do nas przyszła, więc musiałem przyjrzeć się dokładnie tej sytuacji oraz temu zdarzeniu.
Przepraszam, mogę przerwać, aby oddać komuś, aby dać komuś A P W C, żeby...
No.
O, już jest A P W C.
Tak, tak, jak najbardziej możesz to zrobić.
Panie A P W C, przychodzę channel dziesięć na czas y, biura.
Cześć, cześć.
Panie Andrzeju, jak najbardziej.
Masz?
Pewnie ujebałeś jeszcze, nie? Ale nie wiem co.
A, no pewnie to no dobra, no dobra, niech ci będzie.
Dobra, jednak on tam nie chciał go dawać, on coś chce mieć ochronę w razie czego, jakby coś się działo i ja mam pojechać incognito z kilkoma osobami. Ktoś chce się tym zajmować, czy macie to w dupie?
No ja mogę pojechać.
To pojedź ze mną, co? I weź mi jeszcze jedną osobę.
No pewnie. Za osiem dwa pięć jeden.
Dobra, idziemy gotowi? A jeszcze ten. O, ten to wie, jak się ubrać, zobacz, kurwa go.
Mm, idiot.
Dobrze, dobrze.
Jeszcze jakby był murzynem.
No. Halo.
Dobra, słuchaj, już czekaj, koleżanko.
No, jestem gotowa.
Słuchaj.
Łączniku, będzie można chwilkę zaraz?
Zajebiście, zajebiście, daję ci G P S a, podjeżdżaj tu jak najszybciej i bądź tu w parku
No. No.
Po prostu do skolenia.
obok czy coś, kurwa, obserwuj sytuację z boku, gdyby miała być awantura.
Dobra, dobra, kochanie, będę.
No, no, no.
No dobra, nie, no to już kurwa lepiej.
O kurwa.
Prawda, poznaję nas odjazdu, ale chuj tam.
Nie będą wiedzieć, że tu siedzimy?
Nie no, kurwa Andrzej, poznaję, poznaję nas odjazdu, ale...
Dobra, jest to auto. Stań tu po prostu. Ogólnie słuchajcie, sprawa wygląda następująco. My tak naprawdę nie jesteśmy na tyle co obserwacja, na szybkie reagowanie, jakby coś się działo, nie?
Mhm.
On ma dojść do spotkania z Purkerem i to będzie spotkanie prawdopodobnie na osobności z nim.
Mhm.
W razie czego jakby coś się wydarzyło, to my mamy reagować wtedy.
Okej.
Wtedy ja dostaję wam znać, że jedziemy i wjeżdżamy, nie? Auto podjechało.
Jakiś czerwony.
Wychodzi, to.
Białowłosy?
A,
Tak.
Chujkę.
purkiś.
Kurwa, tak na widelcu jest.
No, idealnie.
Wjechać, wziąć i spierdalać.
Idealnie by było.
Wjechać, więc spierdalać nawet kurwa nie, żeby nie wiedział kto.
Nie możemy, nie możemy, chłopaki.
No wiem. Widzicie?
Kurwa, ale czy my na pewno nie możemy?
Nie, nie możemy.
Mówiłem chłopaki, żeby nie brać kapitana na tą akcję.
<laughs> Nie możemy, chłopaki.
No jakby nie był kapitanem, się tam wpierdolił po niego.
No kurwa, normalnie byśmy go zawinęli za fraki.
Jakby nie było mnie, to byście nie byli tutaj, kurwa. Nie siedzili.
Byśmy go zawinęli za...
Ale kapitanie, ten kontakt jest chujowaty.
Spok.
Byśmy zawinęli go za fraki, wpierdolili na pakę, wywieźli i potem kurwa przyjechałby patrol i przypadkowo go znalazł.
Mamy czas. Mamy czas. Mamy czas, chłopaki. Wy wstawi nam go jeszcze raz, nie raz. Tak samo jak tutaj będziemy mieć okazję jeszcze.
A po czym się zorientujemy, że zrobiło się gorąco?
<laughs> Przy telefonicie.
Kiedy dostanę S M S a.
A, jak już będzie pewnie rozjebany.
No tak mniej więcej w tym momencie.
Ale to wtedy, wiesz, zdążymy, zdążymy. Jak odjedzie, to kurwa, wiesz. To powinniśmy mieć inne w ogóle te. Że w takim przypadku możemy strzelać do takiej osoby.
Czemu nie możemy?
Oczywiście, że możemy.
Pewnie, że możemy.
A?
A z jakiej akcji?
Ja to rozumiem, chłopaki.
Kapitanie, ja rozumiem, że kapitan, ja rozumiem, że kapitan musi y, y, zgodnie z książką, ale czego oczy nie widzą, tego sercu nie żal.
Ja to rozumiem. Chłopaki, ja rozumiem, ale wiecie. Nade mną mam jeszcze, kurwa, tego, co psa wysyła ludzi, żeby psa szukać mu. Po parku.
Ale on też nie musi o tym wiedzieć.
<laughs>
No mówię, no, to wiesz.
No dobra, no to przyniesiemy jej płykę i Pershinga. <laughs> To on będzie zadowolony.
Pershing to jest skurwysyn, nie gadam z nim.
Ej, nie mów tak, bo już usłyszy, kurwa, i stąd wybiegnie.
Bo, nie, właśnie rozpierdolić.
Człowieku, spierdolił mi w parku dzisiaj.
No.
Kurwa, szukałem go, załatwiłem nawet kurwa podróbę Pershinga na audyt. A ten skurwysyn jak gdyby nigdy nic, dzień dobry kurwa na audycie, wychodzi ze z biura.
No.
Ja mówię, ty chuju marny. Ostatni raz tą gdzieś pojechałem. Kurwa, nawet smaczków nie chciał.
Skoro my mamy obstawę, to kurwa ciekawe, czy ten ma, kurwa.
Na pewno. A nie, albo nie ma, ale pewnie jest y, w stałym kontakcie radiowym.
Szczerze? Wątpię. Szybciej w tą stronę.
Więc pewnie jest tylko od razu kurwa, że... Ps, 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 ps. Wiedziałem, że ta fura będzie zajebista.
A co z tego nawet jak weźmiecie Purkera, jak za chwilę będzie kurwa trzydziestu napastników pod tym i wiecie, będzie wymiana. Spokojnie.
Szefie, nie, <laughs> nieważne w jakich okolicznościach go złapiemy, tak zawsze będzie.
<laughs> Dlatego,
W sumie racja.
<laughs> No to na jedno
dlatego...
Ja już rozmawiam z Dojem, żeby normalnie w takiej sytuacji, no, powiedzieć, że chuj.
wychodzi.
Wiecie, o co chodzi, nie?
To będzie tym chujem.
No, że...
<laughs>
Że...
<laughs>
Że...
Ja wyznaję raczej zasadę, że jak tylko go widzę, to i jest okazja, to shoot to kill.
Że no... No. <laughs>
No tak, tak szkolili, nie?
Wtedy na pewno nie wezwie, wtedy na pewno nie wezwie wsparcia.
No tak szkolili.
Od jutra będą za niego dwa miliony, a nie milion, także spokojnie.
Szef myśli, że coś zmieni?
Nie wiem, no. Próbujemy wszystkiego, no. Przecież chcę dobrze, no. Chcę, kurwa, go złapać.
Ja jestem ciekawy jednej rzeczy. Czy gdyby go porwała,
To szef gumak na talerzu, szefie, kurwa, szef się nie jebie.
Nie, panowie, nie. Nie, nie.
gdyby go porwała jakaś inna ekipa, czy nagle byliby poddani ludzie pod szpitalem?
Nie wiem.
To ciekawe, no. Dlatego my możemy być tą inną ekipą teraz.
<laughs> No szefie, no to jest trzy do jednego, no <laughs> demokratyczne głosowanie.
Nie. <laughs> Chłopaki, nie możemy.
Najwyżej szef tu chwilę wyjdzie się wyszczać, a my na władzę wyjdziemy z gościem.
Gdyby to ode mnie zależało, to już byśmy tam, kurwa, do niego wylecieli.
No to szefie, kurwa. Bez tych obserwacji nic nie mamy.
Jak mamy long time, mamy.
Long time. Na przykład.
Jak zaufanie tego małego szczyla, który znowu może nam go wystawić.
No. Tego ci płyna?
Który go znowu...
Co tam go właśnie wystawił?
Nie wystawił go teraz, chcę po prostu ochronę.
A, a wiadomo, o czym gadają?
Dowiemy się.
Mamy okazję, możemy wjechać.
No.
Pytanie, czy chcemy. Nie napisał mi, że napisałem mu, możemy go tylko zawinąć.
Chcę.
Podaj mi, czy ty, ty możesz podjąć decyzję.
No to-
Może wyjść z tego syf i może, Ale może zginąć, kurwa, za to przecież ten, kurwa, pamiętaj o tym.
No to bierzemy go. No i co mi kurwa po jakiejś ćpunie szkoda?
Myśl, myśl, prasa, kurwa.
Ale chuj nas w tą prasę obchodzi, kurwa, szefie, człowiek jest poszukiwany jak skurwysyn, wjeżdżaj tam, pizda na gaz.
Czekaj, czekaj.
<laughs> Ale szefie, ja miałem...
Dobra, wjeżdżamy, wjeżdżamy, chuj. Na razie wyjdziemy tylko spokojnie, nic nie robimy.
Co panowie? No to wjeżdżamy czy nie?
Ty decydujesz. Ja się nie
To wchodzimy po niego od razu. Dawać tam po niego. Wchodzimy, nie jebiemy się makajtą, od razu potem wychodzisz, wzywasz patrolski, ten, jednostki patrolowe. Igor.
To już mogę wezwać.
To wzywam.
Jeżeli ja wygram, to nie będziesz miał e, żadnego...
No to kto kurwa?
Nie wiem, no to gracze, pewnie przyszli pograć kafejce.
Obywatelu, położymy ręce na...
Podnieś ręce do góry, podnieś ręce do góry.
Wszyscy łapy do góry.
Podnieście ręce do góry, już!
Co jest,
Nic nie wysyłasz, podnieś ręce do góry, Purker.
Jeden, drugi.
Ręce do góry, Purker, kuj go!
Dobra, koleś w dietach i kobieta pod ścianę.
Kuj go, kuj go!
Wystawiłeś mnie?
Wystawiłeś mnie, Ty mnie wystawiłeś?
Kuj go.
Pod ścianę obydwoje, pod ścianę obydwoje.
Wystawiłeś mnie, ty kurwa.
Wszystkie jednostki do wszystkich jednostek dwieście trzy, mamy zakutego Purkera na naszym dwadzieścia, jesteśmy piąta strefa,
Pod ścianę.
No idę pod ścianę, kto się rozjebał do
e, Life Invader. Wszystkie jednostki.
Kurwo za to,
Zakuwaj wszystkich, wszystkich zakuwaj.
Zginiesz kurwo za to! Obiecuję ci.
dwieście osiem pierwszego stopnia.
Nie, to ty zdechniesz, Purker. To ty zdechniesz, kurwa.
Pan jesteście aresztowani.
Przebijamy interes, kurwa.
A pan Purker.
Wszystkie jednostki potrzebują pilnego wsparcia.
Fałszywcu pierdolony!
To ty mnie ciągle wpierdalasz w jakieś maliny.
Przeszukuję coś niebezpiecznego bądź nielegalnego przy sobie.
Gdybyś się o jedno zero nie pojebał, to by
Zabieraj mu telefon od razu, zabieraj mu telefon. Wszystkie radio, telefon zabieraj mu.
To nie ja, to nie ja.
Mówiłem mu spokojnie, mówiłem mu już.
Ja nie prowadzę.
Dobra, no to ktokolwiek u was prowadzi, chłopaki, proszę was.
Ty już się kurwo nie odzywaj. Wszystko po ojcu odziedziczyłeś. Jesteś kurwą taką jak on. Twój stary na koniec jak umierał krzyczał tak.
jeden, dwa, trzy.
<laughs> Nigdy cipy nie widziałem.
Jest jednostka, jest jednostka. Panowie, jest jednostka.
Dobra,
Transportuj go, bierz go ze sobą, bierz go ze sobą. Chodźcie, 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 wchodzicie, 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 to my, to my, to my.
Daj, tutaj.
Wchodzimy, w to my jesteśmy, wchodzimy, wchodzimy, wchodzicie.
Ty kurwa, jeszcze z workiem są.
Bierz go, kurwa. Bierz go.
Szmato jebana!
Zachowaj milczenie.
Pakujcie go szybko, bierzcie, to nasi są, to nasi są.
Tu, tu, do alamu, do alamu.
Nasi są. Ale kurwa, akcja.
Eben, przejmuj ich. Pizda na gaz.
Przejmuj ich, bierzcie ich, pakujcie ich tak samo.
Jak najszybciej.
Żeby nie wypadł.
I szybko komenda.
Nie ściągasz mu dopóki nie wjedziesz na komendę. Przyjął?
Dwojem ruszamy.
Gdzie on jest?
Ze Mają być przynajmniej kurwa trzy jednostki w konwoju jego.
Siadaj, rekrut do Alamo.
Wracaj to Alamo w drugą stronę już.
Więcej jednostek,
Macie go zakutego, nie możecie go stracić.
Rekrut do fury, pakujcie.
Pakować ich wszystkich.
Do dominatora szybko.
Dobra, jedziemy. Wszyscy gotowi?
Dobra, zawijamy szybko, chłopaki.
Czekajcie jeszcze chwilkę, przyhamujcie ledwo, bo my mamy jeszcze dwóch zatrzymanych, których nam wrzucają.
Stopujemy, stopujemy na poboczu.
Już różowy pojazd, różowy pojazd.
Spokojnie, chowajcie go, chowajcie go, chowajcie go. Wszyscy na komendę, chowajcie go.
Wierzę, wierzę, wierzę.
Nikt mu go ma nie...
Wszyscy do środka, wszyscy do środka. Wszyscy do środka i do dołu. Żeby nie było głupich porwań. Do środka, na dół wszyscy.
Na dół, na dół,
Wy co tu robicie?
Wy wychodzicie.
Czekamy na kapitana Fatiego.
To wy wychodzicie.
Wychodzicie, zamykaj komendę, zamykaj komendę, zamykaj komendę.
Wychodzicie. Dobra.
Zamykajcie komendę, dwóch funkcjonariuszy ma stać i nie otworzyć komendy mi żadnej. Wy wszyscy zamknąć komendę. I nikt nie wychodzi, nikt nie wchodzi. Żadnych głupich porwań.
To nie byli adwokaci.
No jak nie, Derek, jak to?
Jak tam?
Andrzej, dojeżdżam, Andrzej, dojeżdżam.
Jak tam? szybko, Szybko, bo mamy zamkniętą komendę.
Zgubiłem tylko połowę.
Dobra.
A.
Słuchaj, e, przyjeżdża prokurator z wszystkimi dojowcami, otwórzcie im, zamknijcie komendę.
A.
Panie Burger, słyszymy się?
Słyszymy.
Oho.
Dobra, chodź, podejdziesz za mną.
Dobra, cicho, co mu grozi.
Stań tyłem, tak żebym mógł cię rozkuć przez celę.
Wszystkie telefony, wszystkie radio, wszystko zabrane, tak?
Nie miał telefonu.
Wszystko. Nie miał zupełnie nic i nie ma.
Dobrze, dobrze.
Komenda zamknięta.
Chodź na chwilę, Andrzejku.
Dobrze. No już idę, już idę.
Co z tą dupeczką i chłopem, co nam go daliście?
Zaraz to, to będzie długo trwało.
Tym dredziarzem i tą laską.
Tu będzie wszystko to długo trwało.
Czyli zostawiamy ich na komendzie.
Tak, zostawiamy ich. Ja to kurwa jak klucze do miasta nie stanę po tej akcji.
Dostaniesz, wiesz,
to kurwa, ja to pierdolę.
Dobra, Andrzej, opowiadaj kurwa, co tu się odjebało się.
Słuchaj, E, zaryzykowaliśmy.
No.
Mm, no i ryzyko przyniosło efekty.
Bazyl się nie spłakał?
Rub... Nie, nie, nie. Rubin Smith e, powiadomił nas, że będzie spotykał się z Purkerem i chciał ochrony. Mm. Ale z drugiej strony, kim jest Rubin Smith, co dla miasta naszego zrobił, żebyśmy my wykonywali jego polecenia. Także no, w momencie, kiedy był Purker sam, my przebrani w ogóle całkowicie jak cywile, lecieliśmy i mamy go, nie?
Dobrze, dobrze.
Zapnęliśmy go. Wzięliśmy wszystko, zabraliśmy mu wszystkie, wszystkie te, żeby nikogo nie mógł poinformować.
Dobrze,
No, nie ma prawa nikt wiedzieć o tym, że on jest u nas.
Wołajcie Grubasa, bez Grubasa nie będę, albo Malcolma. To
Panie Purker, a siebie pan nie chce ratować?
Oczywiście, że chcę się ratować. A co to jest za propozycja?
No nie, no bo pan mówi, że nie będzie nikogo ratował. No może siebie by pan uratował. Może jednak porozmawiamy.
Ale ja to powiedziałem, jestem egoistą. Ja będę tylko o siebie dbał.
No to może jednak porozmawiamy.
Bez adwokata.
To możemy porozmawiać.
O, no i super. Dobra. No to niektórych z oficerów zakuje pana Purkera, przyjdziemy do przesłaniówki i pogadamy.
Tyson.
Siadaj go.
Jak coś, yy, zakuwam cię tutaj, ten.
Przekujcie go po prostu, spokojnie.
Przekuwam cię tutaj do stołu, nie?
Pan Purker chce tylko porozmawiać.
Usiądź sobie.
Dobrze, panie Purker. Z tymi osobami, które pan wyznaczył jako swoich adwokatów, no może być problem lekki.
No. Jaki?
Pana ty mu powiesz, e... Łysinka?
No nie wiem, czy tak od razu mamy wyciągać wszystkie karty na stół.
No właśnie. Może po prostu pogadam.
Może pograjmy jednak w tego pokera.
To słucham.
No to prowadź.
Panie Burker, no jak pan dobrze wie, na ten moment grozi panu dożywocie. A będziemy wnioskować o karę śmierci za terroryzm. Już nie mówię nawet o reszcie rzeczy, które, które mamy na pana. Się pan z tego nie wywinie, bo to najlepszy adwokat pana nie wybroni. No to są świadkowie, dowody. Chce pan jednak siebie ratować, prawda?
No, wypadałoby, nie? Panowie, pójdę w koronę.
Tak, ja już słyszałem z panem Denisem.
Tak, już dzisiaj mieliśmy taką rozmowę z jednym gagatkiem.
No, tak. Mieliśmy już taką propozycję. Chcieliśmy rozmawiać normalnie, ale się skończyło jak zawsze.
To nie, no porozmawiajmy. Słucham. Co macie mi do zaoferowania jak na razie? Bo jak na razie to tylko mi grozicie.
Powiem tak, panie Purker, powiem panu szczerze.
Nie, panie Purker.
Generalnie numer jeden osobą poszukiwaną, to może pana zaskoczyć, nie jest pan.
Jest, jest Denis Kyta.
Denis Kyta. To on jest, po tym co jeszcze dzisiaj zrobił, z nim nie ma żadnych układów. Nic nie rozmawiamy w żadnym wypadku. On leci po tak zwanym maksymum. Pytanie, co z panem w tej sytuacji? Czy wątpię, żebyście jakkolwiek się tam wystawili nawzajem, bo to, to, to dzisiaj nam Denis pokazał, że nie ma w ogóle takiej opcji. Natomiast no, jesteśmy panu zaoferować dosyć sporo w zamian za Denisa i resztę. Zacznijmy od tego, bo ja nie wierzę w to, żeby pan zaczął zeznawać i nie wierzę w to, że jakkolwiek pan wystawi Denisa albo kogokolwiek z, z pana tam środowiska. Natomiast ja chciałbym, żeby do tej rozprawy doszło, gdyż no, powiem panu tak, to nie jest jakaś personalna vendetta wobec waszych, waszych osób, to nie jest jakieś toczące się śledztwo wobec konkretnie was, co wy tam robicie i tak dalej. To jest tylko po prostu sytua- za sytuacje, które miały miejsce, między innymi terrorystyczne. Nie możemy pozwolić sobie na to, że będziecie nam wjeżdżać na komendę, na szpital i my nic z tym nie będziemy robić. Tylko do tej rozprawy musi dojść.
Oj, nie, nie.
Musicie mieć tego po prostu świadomość konsekwencji za to, co się wydarzyło.
Dokładnie.
Eee,
Przekroczyliście pewne granice, których nie powinniście przekraczać jako gangsterzy i staliście się terrorystami.
dokładnie.
Mnie tak szczerze, panie Purker, nie obchodzi pana działalność. Ja się w ogóle temu nie przyglądam. Mnie obchodzi tylko to, co zrobiliście. Czyli wjechanie na komendę, wjechanie na szpital, porwanie urzędników państwowych najwyższej rangi, kapitanów policji, e, prokuratorów generalnych. Za to, no niestety musicie odpowiedzieć tak czy inaczej. Więc do tej rozprawy musi dojść. Pytanie, jaki jej wynik będzie, zależy od was tak naprawdę.
Słucham, słucham.
Czy pan rozumie, o co mi chodzi? Z tym...
No ja to tak wnioskuję, że wy liczycie, że ja to chyba zdradzę brata.
No? Nie, w żadnym wypadku.
To coś.
To już wiemy, że się nie zdradzi.
Ja liczę na to, że wy się stawicie pod sądem. Po prostu na to liczę.
Kurwa, to przecież my się zawsze stawiałeś na rozprawach.
No właśnie. I teraz też bym chciał, żebyście się stawili na tych rozprawach, żebyście...
Ja se wstanę, czy jestem cały czas przykuty, bo mnie kurwica bierze jak siedzę.
No. Dobra.
Na.
Ja chcę, żebyście po prostu stanęli przed sądem i żeby doszło do tej rozprawy, żebyście odsiedzieli swoje albo dostali te kary, które powinniście dostać za to. I możemy, jeżeli oczywiście nie skończy się to dożywociem bądź karą śmierci, oczywiście to zależy wtedy od was tylko i wyłącznie, no to wtedy możecie zacząć z czystą kartą i lecimy dalej, nie? I teraz słysząc te moje słowa i to, czego my chcemy, co pan może nam zaoferować?
Ja mogę się stawić na rozprawę, Denis też się stawi na rozprawie.
Okej.
Tyle mogę obiecać.
A, a Fatuś malutki, mój kochaniutki?
Śmierdziel?
No? Nie mówcie tego, że nie lubi, jak tak do niego mówi, przykro mu się wtedy robi.
Śmierdziel też się stawi.
Śmierdziel też się wstawi, tak? Mm, okej. Okej.
Dobra, pojedziemy na patrol. Dobry.
Zatrzymany, kurwa, w systemie. No nie.
Cześć Piotruś.
Nie, czekaj, bo nukem, czekaj.
Siema.
Wypuszczacie go już, czy...
Ej, Purker!
Okay. On wychodzi.
<laughs> Wychodzę, wychodzę, na razie, trzymaj się.
Oni się mnie ujebali, kurwa. Jak wychodzisz? Jak wychodzisz?
Trzymaj się, wychodzę. Chcę tylko przypomnieć, chcę tylko wam powiedzieć, że nikt tak dobrze ze mną nie współpracował jak Rubin.
No. <laughs>
Rubin dzisiaj...
Purker! Ty, ale o co ci chodzi, kurwa?
Roz...
Ja nic nie zrobiłem, no.
Rubin dzisiaj zamordował tyle osób, że to jest głowa mała. Wysadził czterech gości na stacji benzynowej.
Dobra, będziemy się przyglądać.
<laughs> To jest świr.
Purker! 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 Dorwę cię kiedyś! Zobaczysz!